Witamy Was serdecznie.
Witamy.
Kasia Kwiatkowska i, i Wiktor.
Wiktor.
Moi kochani, dzisiaj przychodzimy do Was z ważnym tematem. A, bo po, po, po pytaniu mojego syna dzisiaj i wczoraj, <laughs> czy jak coś mi nie wychodzi i dlatego się złoszczę, to mamusiu, przecież muszę wspierać wątrobę, prawda?
No.
Ja tak popatrzyłam, otworzyłam oczy i mówię, no tak właściwie, tak synu, bo w wątrobie siedzi emocja złości.
Złość.
Więc Wiktoru na to, no to mamusiu, daj mi dwa łopianki.
Tylko jem. Te dwie zdrowe tabletki.
Wiktor, to są ziółka, taki ekstrakt ziołowy z korzenia łopianu i Wiktor po prostu uwielbia korzeń łopianu i najchętniej to by jadł go garściami, tak?
Poka... Jem je.
Mama musi go trochę reglamentować, prawda?
Mhm.
Więc Wam dzisiaj trochę powiemy o tym, jak sobie radzimy między innymi ze złością, jak nam przychodzą złości, tak? I jak nam przychodzi takie rozdrażnienie, jak nie wiemy, co mamy ze sobą robić, tak?
Mhm.
I nie możemy się uspokoić.
Mhm.
To pierwsze jest co, Wiktoru? Na początek mama co robi? Przy,
Przy co?
przy, przytula, tak?
Przytula.
Mhm. Zjedz tego łopianka, to będzie ci się lepiej mówiło. No i możemy zawsze, jak jesteś zły, to możesz powiedzieć zawsze na początku, o co ci chodzi, czy nie bardzo?
Mm.
Hmm? Od razu mówisz, czy nie zawsze od razu?
Kiedy?
No jak się złościsz?
Nie od razu.
No właśnie. Żeby wy, wydusić z siebie, dlaczego się złościmy, to co, co trzeba robić wtedy, Wiktoru? Co mama daje na początek?
Kalmer.
Kalmerka. I słuchajcie, jak czasem sobie zapomnę, że trzeba się wyciszyć i że najlepiej u Wiktora zawsze działają olejkowe wsparcie, to on mi to zawsze wykrzyczy. Mamusiu, ty nie wiesz, że jak się złoszczę, to trzeba mi dać olejku? Tak. I wtedy przynosimy albo kalmerek i Wiktoru wtedy co robimy? Jak ci mama go, jak, jak sobie z niego korzystasz? Hej, pokaż. Co się robi wtedy z kalmerkiem, jak jest taka złość? Odkręca się i co wtedy?
No to no, nie chciałam, żeby mnie zabolało ręce, ale nie, to nie była złość.
A no tak. No nie było, nie.
Wyglądało jak złość.
Powiesz, co teraz robisz? Posmarowałem nadgarstki, tak? I wdychamy. Przy wdychaniu olejku, zwłaszcza jak są mocne emocje, co trzeba zrobić z oczami?
To trzeba?
No, z oczami co się trzeba zrobić?
Nie wiem.
Otwieramy czy zamykamy?
Zamykamy.
Mhm. Wtedy jest łatwiej tej emocji się pozbyć. I słuchajcie, olejek bardzo fajnie i dość szybko wpływa na emocje, czysty olejek eteryczny, czysty. Dlaczego? Dlatego, że ośrodek naszych emocji w naszym mózgu jest bardzo blisko ośrodka węchu. Więc jeżeli mamy takie mocne emocje, targa nas, tak? Jesteśmy źli, bądź zaniepokojeni, bądź mamy jakiś lęk, strach, czegoś się wystraszyliśmy, bądź jesteśmy z, bo, po prostu źli, tak? Mamy złość w sobie, to wtedy dobrze jest mieć olejek pod ręką. I słuchajcie, ja mam, Wiktorku, siądź prosto, bo mi spadasz. Ja mam kilka takich olejków, które mamy zawsze, że tak powiem, na podorędziu <laughs> i nawet jak gdzieś wyjeżdżamy, czy idziemy gdzieś po prostu na jakieś zajęcia, czy, czy po prostu coś robimy, ja te olejki zawsze zabieram ze sobą. I oprócz tego, że daję pod nosek, wdychamy, wcieramy w nadgarstki, to zwłaszcza naszemu Jasiowi wcieram tu, słuchajcie, z tyłu w kark. I Jasiek po prostu też uwielbia w brzuszek, w pępek wcieramy olejek i bardzo fajnie to działa na takie wyciszenie. Te emocje po prostu stają się słabsze, łatwiej jest wypowiedzieć daną emocję. I tutaj mamy kilka właśnie takich tipów. Pierwszy to jest z kolekcji dla dzieci olejek Calmer. I to jest olejek, który bardzo fajnie działa na wyciszenie, ale też świetnie wspiera układ pokarmowy, więc jak jedziemy gdzieś samochodem, a moje dzieciaki różnie tak mają z podróżą, to też wcieramy go w pępek i w nadgarstki, bo wtedy po prostu lżej się jedzie i nie ma wyskoków typu nudności, typu wymioty i ten olejek też nam właśnie służy ku temu. Drugi olejek, który wykorzystujemy bardzo często, to jest lawenda. Dlaczego lawenda? I to rozjeżdżasz mi. Dlatego lawenda, że ona też właśnie bardzo szybko i bardzo fajnie działa na wyciszenie emocji, ale lawenda też ma takie działanie, że bardzo wpływa na wysłowienie tego, czego nie możemy wysłowić i wtedy wcieramy gardełko i wtedy łatwiej jest nam opisać emocje, wypowiedzieć emocje. Ja, słuchajcie, tak na marginesie też lawendę stosuję na live'ach, przed live'ami i, <laughs> i przed wykładami. I wtedy jest po prostu, ha, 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 wtedy jest po prostu łatwość mówienia. Po prostu mówi się lżej, płynniej i oczywiście zanim posmarujecie lawendę, lawendą, jeżeli coś macie mówić, proponuję wypić szklankę wody, dlatego że macie wtedy nawilżone tutaj ślinianki i łatwiej jest się wysłowić, bo jeżeli macie też brak wody w organizmie, to jeżeli zaczynacie mówić, to tutaj się robi szybko suchość w ustach, gardeło zaczyna drapać i jak się mówi dłużej, to <clears throat> głos może tak, wiecie, mm, przytykać. Ja miałam wcześniej takie coś, że no, mówię, mówię, a nagle po prostu jakby mi ktoś tutaj uderzył ręką w struny głosowe i mi wycinało głos. W momencie, gdy pilnuję nawodnienia, zwłaszcza przed wykładami czy przed live'ami, i wysmaruję się jeszcze dodatkowo lawendą, idzie nam to prościej, tak?
Tak.
Do tego lawenda, słuchajcie, świetnie wpływa na ząbkowanie, świetnie wpływa na dobry sen i lawenda to jest ulubiony olejek mojego też Jana, tak? Jaśko lubi bardzo lawendę. Kolejny olejek, który jest u nas właśnie w dzieciowych, emocjonalnych sprawach i wyciszeniu, uziemieniu niezbędny, to jest jaki olejek?
Balans.
Balans. I co robimy z balansem?
Wcieramy go.
Pokaż, jak wcieramy balansa. Tutaj, słuchajcie, w tych buteleczkach mamy już olejki w rozcieńczeniu, dlatego że dla dzieciaków zawsze olejek rozcieńczamy, dlatego że, no, ja Ci potrzymam, a Ty smaruj.
Ja chyba nie pamiętam.
Dlatego, że y, czyste olejki eteryczne mają bardzo duże stężenie, więc dla dzieciaków trzeba je odpowiednio rozcieńczyć na oleju bazowym, żeby one po prostu nie podrażniły skóry, nie popaliły, tak? To jest bardzo, bardzo istotne. Więc dla dzieciaków te olejki mamy w rolonikach rozcieńczone i albo kupujemy gotowe, takie rozcieńczone roloniki, albo je sobie po prostu robię w buteleczce po czystym olejku, który jest już zużyty, albo tam na dnie zostaje parę kropelek, dopełniam to olejem bazowym, dokładam kuleczkę i to jest też bardzo wygodne do stosowania, tak?
Tak.
I balans, słuchajcie, też nam się świetnie sprawdza, oprócz tego na ząbkowanie, na wyciszenie emocji i e, taka ulga, zwłaszcza, wiecie, w takim ataku, my mamy teraz dwulatka, tak, bunt dwulatka i to jeszcze bunt dwulatka taki, że nie zawsze matka zrozumie, co dziecko chce przekazać, tak, ono bardzo chce mówić, natomiast <laughs> ja nie zawsze zaskoczę. I I Jaśko się bardzo tym denerwuje i bardzo go to złości, więc wtedy mamy też bardzo często balans bądź lawendę. Czekaj, Wiktorku, bo to słychać na kamerce i będzie przeszkadzało, jak tak szurasz, wiesz. Albo kalmerka i sobie smarujemy bardzo często kark. Jaśko już też przychodzi z nadgarstkami i też się już Wiktoru go nauczył, jak się wdycha. Wcieramy w pępulec i jak emocje opadną, to mamy miejsce na dialog, tak, na rozmowę. I wtedy możemy powiedzieć, co na serduchu leży, co nas zezłościło i co nam potrzeba, żeby się wyciszyć, prawda?
Tak. No co?
Bo Wiktor jak się bardzo denerwuje, to na początku, zanim zastosujemy olejek, <laughs> to mi mówi, że on nie może powiedzieć, bo się za bardzo złości. I czasem, słuchajcie, emocje u dzieci są tak mocne i intensywne, że na początek potrzebujemy tego etapu wyciszenia, tego etapu e, ogładzenia, trochę opanowania emocji, żeby można było w ogóle wypowiedzieć to, co nam na serduchu leży, to, czym się zezłościliśmy, to, czym się wystraszyliśmy też, nie? Bo te olejki nam też służą, słuchajcie, w przypadku, gdy na przykład się czegoś dzieciaki wystraszą i coś jest dla nich trudne, albo e, przychodzi jakiś taki smutek, ni z gruszki, ni z pietruszki, nie?
Mhm. Mhm.
Wiktoru to nazywa, że smutki go dopadły. I wtedy też właśnie między innymi tych olejków mm, używamy.
Mhm. Tak.
I jeszcze jeden mamy olejeczek, właśnie tutaj też mamy taki rolonik zrobiony, mm, który nam też bardzo fajnie służy, a do tego ja sama uwielbiam mm, jego zapach, to jest co?
Srenki.
Serenity. To jest też mieszanka czystych olejków eterycznych i ona oprócz tego, że wycisza, uziemia, bo balans jest taki mocno, słuchajcie, uziemiający, lawenda pomaga wypowiedzieć to, co nam na serduchu leży. Calmer ba- bardzo fajnie wspiera układ pokarmowy i takie wyciszenie. Natomiast Serenity to jest taka mieszanka olejków, która emocjonalnie pozwala nam zatrzymać się. Czyli jak mamy na przykład dużo rzeczy do ogarnięcia, w koło jest mnóstwo rzeczy do zrobienia i jest taki, tak, tak, takie zawalenie różnymi rzeczami, które trzeba ogarnąć, że nie ma czasu, nie ma czasu załadować, <laughs> ja to tak nazywam. I wtedy bardzo często właśnie korzystam z Serenity, sama też ja. Zresztą z wszystkich tych olejków, słuchajcie, korzystam, bo oprócz tego, że działają świetnie na dzieci, to też działają na rodziców.
Tak. Tak.
Dlaczego, to Wam też powiem za chwileczkę.
Działają świetnie na dzieci.
I na tak, świetnie na dzieci. A Serenity, słuchajcie, pozwala mi usiąść po prostu na chwilę, skupić emocje, skupić myśli. Idzie drugi ambasador zdrowia. Czekaj, Wiktorku, weźmiemy Jasia. Chodź, Jaśku, pokażę, jak się smaruje olejki. I e, ułożyć po prostu plan działania, tak? I jeżeli, jeżeli działamy w takim chaosie i znajdziemy ten moment takiego wyciszenia, Wiktorku, to teraz mnie nie widać, musimy się jakoś tak ustawić, żebyście byli, byli widoczni wszyscy. Takiego uziemienia, to wtedy po prostu przychodzi nagle pomysł, przychodzi plan na to, jak wszystko połączyć i uziemić.
Dobrze.
I słuchajcie, dlaczego też jest ważne, oprócz tego, że balansujemy dzieciaki, dlaczego jest też ważne, żeby zbalansować rodzica? Dlatego, moi kochani, że dziecko,
Tak, zbalansować rodzica.
<laughs> haha, właśnie, dziecko, słuchajcie, bardzo szczytuje nasze, tak? A, tak, nasze emocje.
Tak.
Jeżeli my jesteśmy poddenerwowani, jeżeli my jesteśmy na coś wściekli, jeżeli coś nam nie wychodzi, dziecko nasze to wyczuwa.
Pamiętasz, jak się nazywał poprzedni olejek?
I, który olejek, Wiktorku? I szczytuje też Serenity, i szczytuje też nasze emocje i bardzo często emocjonalnie na nie odpowiada.
Serenity.
Wtedy to są takie momenty, że dziecko jest na przykład złe i ono nie wie dlaczego, nie?
A tak naprawdę te emocje my jako dorośli przepracowujemy w sobie, a dzieciaki nam tylko to pokazują, tak, że jeszcze tutaj trzeba się wyciszyć. I w momencie, jeżeli chcemy, żeby nasze dziecko się wyciszyło, to musimy się wyciszyć my sami. Więc wtedy warto sobie naolejkować, nabalsamować, hmm, nabalansować o dziecko, ale za chwilkę albo nawet przed balansowaniem dziecka warto zbalansować siebie. Czyli wcieramy w kark, w okolicy serducha warto sobie wetrzeć, w nadgarstki rozmasowujemy i słuchajcie, zamykamy oczy i wdychamy. I wtedy bardzo ważne jest to, żeby też właśnie umiejętnie wyciszyć oddech, dlatego że jeżeli mamy oddech bardzo nakręcony, to robi nam się taki bardzo płytki i ten strach, stres bardzo często siedzi tutaj w klatce piersiowej. Więc kładziemy olejek na ręce, rozcieramy, wdychamy na cztery.
Tak, na cztery.
Zatrzymujemy chwilę powietrze, licząc na dwa.
No, na cztery.
No dziękuję Ci, kochanie. I wypuszczamy powoli, na, wypuszczamy na pięć. Powtarzamy to do momentu, aż nasz oddech się nie uspokoi i nie wyciszy. Natomiast dzieciaki są bardzo często impulsywne, te emocje u nich przebiegają dość intensywnie, bardzo często, więc wtedy łopianki ja się wcina, tak.
O nie, łopiaki!
<laughs> Więc wtedy po prostu dajemy im do powąchania Wiktoru, później posprzątamy.
Nie, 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 nie.
Dajemy im do powąchania, bardzo właśnie fajnie działa wcieranie w kark, bardzo fajnie działa wcieranie w pięty, w nogi, w stopy po prostu od spodu i wcieranie w pępek.
Może nie jest ich za dużo. Dobrze.
I one po prostu niesamowicie dają taką od razu ulgę, że jest takie, mój Wiktoru to często wiecie, jak ma, ma taki napad złości, to on jest coś takiego, za, szybko, szybko, a potem po prostu widać, jak te emocje się wyciszają i jak to rozluźnienie przechodzi. I słuchajcie, olejki właśnie eteryczne świetnie nam służą każdego dnia w różnych sytuacjach. Wspomagają właśnie wszystkie te procesy komunikacyjne, procesy emocjonalne, procesy wyciszenia, sen. Lawenda też, słuchajcie, świetnie działa przeciwbólowo, łagodząco, bardzo fajnie. I na przykład jak mamy akcję, że na przykład Jaśko się gdzieś uderzy, czy Wiktoru, I coś zaboli, to też bardzo często smarujemy od razu lawendą. I ostatnio, słuchajcie, w tamtym tygodniu też miałam doświadczenie tego, jak dzieciaki chłoną niesamowicie naturę i chłoną to, co jest normalnie wykorzystywane w domu przez rodziców. Wiktoru po prostu pod, podskoczył i walnął mi głową w, w sofę, tak? I zaczęło go to boleć, zaczął płakać, że nabił sobie guza. Co zrobił Jasiek, dwuletni Jasiek? Aj, pogonił do półki z olejkami, przyniósł lawendę <laughs> i zaczął go smarować po głowie w tym miejscu, gdzie go bolało. Więc zobaczcie, jak dzieciaki też od razu wiedzą, czym sobie trzeba zadziałać, żeby się wspomóc, żeby sobie pomóc. I, i potem zaczęło się przytulanie, Jaśko gładził Wiktora po głowie, masował, robił mój, mój, prawie, prawda Jasiu? I brata uratował, zanim ja wpadłam na to, żeby pogonić od razu po lawendę. Tak, otworzyć ci? Tak. Więc y, moi ambasadorzy zdrowia, dzieci, które są wspierane naturalnie od samego początku, które chłoną naturę i niesamowicie z niej korzystają. Zobaczcie, <laughs> jak się wdycha olejki. Jasiek właśnie smaruje pępek, tak na marginesie. I bardzo szybko łapią to, co im pomaga i co ich wspiera, i bardzo szybko wiedzą, co robić i co wykorzystać, żeby być w dobrym zdrowiu i w dobrych emocjach. Więc moi kochani, natura, natura z roślin też dla dzieciaków jak najbardziej i ukojenie emocji, praca też z emocjami, wysłowienie tego, co w nas siedzi dla rodzica i dla dziecka, prawda, Wiktoru? Czyli zanim rodzicu zaczniesz balansować dzieci, zbalansuj najpierw siebie. <laughs> Nie będzie się przenosiło, a przynajmniej nie w takiej ilości na dzieci, jak to się dzieje normalnie. Po, po zdrówka dla Was ogromne, ogromne życzenia zdrówka. Wiktoru, chodź, pożegnać się. Pozdrawiamy Was z moimi ambasadorami zdrowia. Wiktoru, tu się pokaż do kamerki, bo Cię nie widać.
Tak.
Wiktoru i Jasiu. Jasiu, pokażesz się? Ech, po, wspaniałości dla Was.
Mhm.
Chciałam powiedzieć pozdrawiam, ale jakoś mi się to kojarzy, że pozdrawiam się nie powinno mówić, tak? Wiktor mnie zawsze napomina. Pozdrawiam, czyli po zdrowiu, więc my Wam zdrowia, zostańcie w zdrowiu, o tak. Niech Wam się wszystko układa, niech emocje się balansują. Wszelkiego dobra dla Was, wspaniałości i do zobaczenia.
Pa, pa.
Pa!
Ja.